Tak, tak jak powiedziałeś, mam na imię Asia. Rekrutacją zajmuję się od prawie 8 lat. Natomiast swoją karierę zaczynałam w bankowości, teraz od prawie 3 lat zajmuję się wyłącznie rekrutacjami IT. Zastanawiałam się nad tym jakiś czas temu i zakładam, że będzie to około 1,5 tysiąca. 1000 przekroczyłam na pewno. A ile było ich dokładnie, jest mi trudno powiedzieć. Przede wszystkim były to osoby, które pracowały w contact center, byli to specjaliści z zakresu bankowości i teraz specjaliści IT, bardzo szeroko rozumiani. Od stanowisk biznesowych po takie stricte techniczne. Bardzo różnie, <laughs> bardzo różnie i to też udowadnia, że to, co w CV, nie zawsze pokrywa się z tym, co faktycznie wychodzi podczas rozmowy. Zauważyłam też, że warto uprzedzić kandydatów o tym, że będziemy rozmawiali w języku angielskim, zwłaszcza jeśli ten angielski gdzieś nie jest na bardzo wysokim poziomie. Dzisiaj w większości ofert faktycznie pojawia się ta konieczność posługiwania się językiem angielskim, przy czym zakładam, że 1/3 z tych ofert faktycznie nie wymaga używania na co dzień tego języka, więc zakładam, że realnie jest to potrzebne w około 60% ofert pracy. Kiedy ja zaczynałam, jeszcze się dało, teraz zakładam, że jest to dużo, dużo trudniejsze, zwłaszcza że te największe działy HR realizujące najciekawsze projekty zazwyczaj znajdują się w międzynarodowych firmach, w korporacjach, w których jednak ten język angielski siłą rzeczy jest wykorzystywany. Może nie na co dzień, ale faktycznie bez jego znajomości może być ciężko. Zdecydowanie dla mnie też to było motywacją do nauki angielskiego, więc na własnej skórze jestem w stanie to stwierdzić, że w pewnym momencie dochodzimy do ściany, której nie jesteśmy w stanie przekroczyć, nie znając na pewnym poziom języka angielskiego. Trudno określić mi to kwotowo, natomiast procentowo zakładam, że zaczynamy od 20%, zależnie oczywiście od zawodu, od 20% w górę. Dobrym przykładem na pewno jest chociażby zwykłe takie stanowisko entry level, którym jest obsługa klienta i chociażby contact center, gdzie faktycznie ta obsługa klienta w języku angielskim jest znacznie lepiej wynagradzana niż ta w języku polskim. Tak, takie sytuacje się zdarzały. Natomiast to były sytuacje, w których ten angielski nie miał nawet poziomu komunikatywnego. Jeżeli ktoś ma ten poziom komunikatywny i ma świetne kompetencje i jest w stanie brać udział może nie w rywalizacji, ale jest w stanie konkurować z osobami, które znają go świetnie, lepiej. Natomiast jest jakiś minimalny poziom, poniżej którego na pewnych stanowiskach nie jesteśmy w stanie zejść. B2, B1+, zależnie od organizacji.
Oczywiście to zależy od stanowiska. Jeżeli zakładamy, że musi faktycznie znać na danym stanowisku, no kiepsko w dzisiejszych czasach stykamy się tak często z językiem angielskim, że trudno jest nie oczekiwać, że ktoś nie zna go chociażby na poziomie komunikatywnym. O, na pewnym stanowisku. Działa to w dwie strony. Albo są bardzo, znaczy są osoby, które się jakby potrafią wstrzelić, natomiast są osoby, które strasznie zawyżają, są osoby, które bardzo, bardzo zaniżają tę znajomość. To są miłe, to są przypadki, jesteśmy mile zaskoczeni, ale często też zdarza się, że w tą drugą stronę kandydat nas zaskakuje. Mało tego, czasami przychodzą do nas osoby z dużych międzynarodowych firm i uwierz mi, że potrafią nie umieć porozumieć się w języku angielskim. Nawet na kierowniczych stanowiskach. Miałam 2-3 miesiące temu rozmowę z osobą na kierowniczym stanowisku, która współpracowała z Chinami i absolutnie nie była w stanie ze mną porozumieć swobodnie podczas rozmowy rekrutacyjnej. Nie mam pojęcia, jak sobie radziła na co dzień w swojej pracy. Absolutnie, ale tak, zdarza się to. Nie. Nie, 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 ten język był strasznie przekłamany. Zresztą tak się złożyło, że to nie było jedyne kłamstwo, które gdzieś tam pojawiło się podczas tej rozmowy, ale nie. To nie jest moja sytuacja, to jest sytuacja koleżanki z banku. Rozmawiała z panią, która stwierdziła, że mówi po angielsku, natomiast jak się okazało, w ogóle tego nie potrafiła i wymyślała sama swoje słowa. Tworzyła słowa, które nie istniały. Koleżanka próbowała nie wybuchnąć śmiechem podczas spotkania, ale babka zachowała kamienną twarz i kontynuowała rozmowę, wymyślając totalnie wymyślone słowa. Przy czym jakby koleżanka, która z nią prowadziła tą rekrutację, naprawdę znała świetnie angielski, więc na pewno nie mówię tutaj o pomyłce i o jakimś nieporozumieniu.
Jeśli to, co oglądasz, jest dla Ciebie wartościowe, subskrybuj ten kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami.